Ta dziewczyna wypuszcza balon, a potem wyjmuje pilota ukrytego pod kamerą. Gdy balon jest nad szybem, naciska przycisk. Balon pęka, a urządzenie wpada do wentylacji. Potem dwaj mężczyźni przebrani za generałów wchodzą przez bramę. Zatrzymują ich do kontroli. Jeden spokojnie pokazuje fałszywy dowód, ale skanowanie nie wykazuje danych. Widząc to, drugi sprawdza telefon i widzi, że dane wciąż się ładują. W międzyczasie urządzenie zakłóca system. Właśnie gdy są zdezorientowani, dane zostają pomyślnie przesłane. Mężczyzna prosi strażnika o ponowne zeskanowanie dokumentu. Widząc informację, strażnik szybko przeprasza i ich przepuszcza. Gdy tylko weszli do budynku, wyłączyli kamery monitoringu. Potem używają głośnika, by wydać dźwięk kapiącej wody. Strażnik idzie sprawdzić, a dwaj mężczyźni wchodzą dekoderem do tajnego pokoju.